Witam was, moi drodzy, w setnej już walce na moim kanale. E, tak jest, już ponad, no nie ponad, no aktualnie sto walk już e, możecie znaleźć na e, moim kanale. Przewalczyło się przez te wszystkie lata e, z niejedną osobą w różnych formatach, w różnych generacjach, w najrozmaitszych grach, najrozmaitszymi Pokemonami. E, no i to działo się przez te wszystkie lata. Kurczę, ile to już lat nagrywam walki? Z siedem? Coś koło tego. E, tak więc e, przez ten czas tyle było walk. E, no i tak, na dzisiaj, moi drodzy, e, na tą setną walkę, e, no myślałem, że przygotuję coś mega, mega specjalnego, ale jakoś przez brak czasu e, nie wyszło, więc coś e, trochę specjalnego będzie, mianowicie walka z Hillsonemm, czyli z, tak można by powiedzieć, moim rywalem od dłuższego czasu, od czasów szóstej albo i nawet jeszcze trzeciej generacji, bo w tej też się niejednokrotnie biliśmy. E, w każdym razie e, postanowiliśmy, że w tym meczu będziemy używać niekonwencjonalnych drużyn e, Pokemonów, których e, no trudno się spodziewać e, i trudno też stwierdzić, co, co ma, chociaż co niektóre typu Torterra czy e, właśnie Zangoose były mi w miarę dobrze znane o tyle, taka chociażby Kingdra czy ten Drapion, no tak niekoniecznie. U mnie z kolei prawie cała drużyna była niekonwencjonalna, może za wyjątkiem Talonflame'a, który nie do końca był konwencjonalny, ale jednak e, fizyczny, szybki. E, Zresztą, co ja tu będę dużo się rozgadywał na temat drużyn? Zobaczcie sami, jak mecz nam pójdzie. Tak więc, tak, walczę z Hillsonemm, dokładnie, który wysyła do walki. Dobra, ja najpierw wysyłam mojego Shiny Bastiodona z czasów jeszcze Ultra Sinnoh Classic, z kolei on Galvantule. No i start był dosyć e, oczywisty, no z jego strony Sticky Whip, z mojej Stealth Rock, e, no i dokładnie tak to się zaczyna. E, czyli tak, spowalniacz z mojego strony, a z mojej strony, no nie wiem, jak to ładnie określić, po prostu raniące kamienie, żeby nie mówić raniacz albo coś w tym stylu, <laughs> ale dobra. E, no i w tym momencie postanowiłem, że w sumie Bastiodon, nie, to nie jest dobry pomysł w tym momencie. Postanowiłem, że wyślę Seakinga, spodziewając się jakiegoś ataku elektrycznego, ale jak na złość ten postanowił użyć Energy Balla. Seaking oczywiście z umiejętnością Lightning Rod, stąd też decyzja na tym Pokemonie. No i niestety nie był to dzień Seakinga. Musiałem się szybko wycofać, jeżeli chciałem zachować moją złotą rybkę i z powrotem, czyli wstawić po prostu innego Pokemona, tym razem Dhelmise. No i tutaj na Dhelmise oczywiście atak typu Energy Ball jak najbardziej jest nieefektywny, tym bardziej, że Dhelmise mam z Assault Vestem, więc ten atak robi w zasadzie tyle co nic. Chociaż obniżył mi Specdef i to był duży minus. Ale dobra, w tym momencie postanowiłem, że spróbuję się może pozbyć tego Sticky Whipa, gdyż właśnie mój Pokémon ma atak, jakim jest Rapid Spin, E, także pozbywamy się sieci. No i Galvantule troszeczkę ranimy. W sumie całkiem nieźle, jak na atak o sile bodajże dwadzieścia. Także ponownie Sticky Whip. A z mojej strony e, Phantom Force. No i w tym momencie troszeczkę się wkopałem tym ruchem, no bo jednak e, do przewidzenia było to, że on wyśle Zangoose. Dokładnie. No a z mojej strony tak, Phantom Force, który no niestety nie był w stanie uderzyć Zangoose. No i Zangoose, no poraniony niestety. Znaczy poraniony, zatruty. Dzięki właśnie Toxic Boost jest on dodatkowo wzmocniony, więc postanowiłem wysłać na pewno śmierć Seakinga, a co tam? Już ryba chyba mi się nie przyda. Tak więc ryba chyba też i padnie, knock w moją stronę, no i... No i pada. No i pada. Ale tak widząc Knock Off, pomyślałem, że kurczę, e, może będzie dobrym pomysłem wysłać właśnie Pokemona, który nie ma żadnego przedmiotu, w sensie normalnego przedmiotu, czyli Talonflame'a, który ma kryształ Z. No i ten Talonflame wyjątkowo nie jest Talonflame'em z właśnie Gullwingsem, tylko z Flame Body, e, który troszeczkę inaczej działa. W każdym razie Knock Off, no nie, nie zrobił za dużo, a z mojej strony potężny ruch Z. Chciałem się czym prędzej e, pozbyć tego Zangoose, ponieważ on mi tutaj e, przeszkadzał i to nieźle. Także potężny ruch Z, Inferno Overdrive, em, prosto tutaj w przeciwnika. No i to oczywiście Zangoose wykańcza. Chociaż nawet nie wiem, czy musiałem używać mojego ruchu Z, ale dobra. Nie chciałem tracić H P po prostu. Dobra, i kolejny Pokémon przeciwnika jest Exploud. E, w tym momencie postanowiłem, że spróbuję się może wycofać z mojej strony U-turn i wstawię kolejnego Poxa. Tak więc e, szybka wycofka. No i kolejnym moim Pokémonem e, jest z powrotem Dhelmise. A w moją stronę leci, no tak, jeszcze najpierw Sticky Whip, e, no i leci Surf. No to dosyć niekonwencjonalna zagrywka, ogólnie sam w sobie Exploud. E, nie wiedziałem, czego tu się spodziewać, ale sądząc po właśnie wyborze, tak myślałem, że coś na mnie może mieć. E, bardziej się spodziewałem w sumie Hyper Voice'a, no ale dobra. E, no i teraz do akcji wchodzi Drapion. Tak jest, i tutaj Dhelmise ładnie przetrzymała, przetrzymało, bo to w sumie nie wiadomo co, e, ruch, no i Rapid Spin i udało mi się pozbyć właśnie ponownie sieci. No i teraz pomyślałem, a kurczę, co tam, spróbuję wstawić ponownie Talonflame'a, e, najwyżej spróbuję jakoś poparzyć Drapiona, ponownie Knock Off, który no nie był w stanie pozbawić mnie przedmiotu, bo już go nie mam w zasadzie. E, tak więc z mojej strony Will-O-Wisp, chciałem zredukować siłę Drapiona. E, no i w sumie ten Pokémon był trochę niebezpieczny, już mogłoby się wydawać, że ten Drapion byłby w stanie mnie zjechać, gdyż praktycznie załatwia mojego Talonflame'a. E, gdyby nie to zatrucie, to bym jeszcze wytrzymał turę, no ale cóż.
Dobra, czyli już tracę dwa Pokemony, podczas gdy przeciwnik dopiero jednego. Ehm, no i dobra, teraz do akcji wchodzi Ambipom. Ehm, to jest wariant bardzo podobny do którego widzieliście, ale w jednym z poprzednich filmów, ale ten nieco się różni. Ten jest bardziej z myślą o singlach, czyli tak, przepotężny fake out, który zadziałał naprawdę bardzo skutecznie. Następnie kolejny flinch flingiem z King's Rockiem, e, który już może był mniej skuteczny przez to, że był nieefektywny, ale i tak przeciwnik właśnie z tury na turę traci też H P przez poparzenie, także jest całkiem spoko. No i ten Ambipom ma dodatkowo ruch Thief, czyli właśnie możemy ukraść przedmiot i zarazem jest to też dobry kon-, dobra kontra na Pokemony typu duch, wzmocniony Technicianem, jest w stanie przywalić. No i dobra, Drapion używa Rest, ale zajumałem mu jagodę, więc się nie obudzi. E, także jest e, unieszkodliwiony na dwie tury. E, tak myślałem, żeby tylko Sleep Talka nie miał, ale chyba nie miał. W każdym razie z mojej strony Last Resort, który zabrał połowę H P. Tak więc Ambipom Sweep, czas zacząć. E, także przywaliło ostro, kolejny raz Last Resort. No i to już wykańcza Drapiona. E, także jest ostro. No i do akcji wraca Exploit. Jednak nie ma pełnych H P, dodatkowo kamulce um, owocują. Także z mojej strony po raz kolejny Last Resort. I to wykańcza również Exploda. Także Ambipom daje radę. No i z kolejnym Pokemonem jest Torterra. No i tu już zastanawiałem się, czy mój Last Resort da radę. Pomyślałem, chyba nie. Dobra, i wysłałem do walki debiut nad debiuty. Unfezant! Dokładnie. To jest Pox, który... No zresztą sami zobaczycie, co zdziała. Dobra, więc do akcji wchodzi e, właśnie Unfezant, Stone Edge w moją stronę. Na szczęście nie był on krytyczny, byłem w stanie go przetrzymać i z mojej strony leci Sky Attack. Dodatkowo się trzymam przedmiot, jakim jest Power Herb, dzięki czemu atak dwuturowy jest w stanie uderzyć w ciągu pierwszej tury. Także to bez wątpienia zbija Torterrę. Sky Attack ma siłę bodajże dwieście, do tego spore szanse na cios krytyczny, ewentualnie chyba nawet na flinch, więc jest to naprawdę dobry atak. No i teraz Quindra, czyli Kingdra. No dobra, więc w tym momencie postanowiłem, że użyję Tailwinda. Z kolei Kingdra Dragon Dance. Jednak Unfezant okazuje się być szybszy od Kingdry. Kingdra nie ma zbyt dużej bazowej szybkości, przez co też i e, mój gołąbek, mój bażancik raczej okazuje się być całkiem dobry. Także postanowiłem, że użyję E, Sky Attacku, a co mi szkodzi, jak najwyżej mnie rozwali, ale nie, ten tutaj chciał się jeszcze nawzmacniać, no i to go w sumie trochę zgubiło, gdyż Kingdra nie ma Aqua Jet, e, a prędkość teraz jest wyrównana, także z mojej strony leci potężny Sky Attack, który też, jak wspomniałem, ma spore szanse na cios krytyczny. Dokładnie, chociaż nie wiem, czy tak w ogóle musiał być, ten Sky Attack jest przepotężny, a Unfezant też ma ogromny atak, więc sami wiecie. No i teraz do akcji wchodzi Galvantula, e, poraniony kamieniami. Ja jestem przyspieszony Tailwindem, więc z mojej strony leci jeszcze taki asik w rękawie, czyli Heatwave. No i Unfezant niszczy. Niszczy aż trzy Pokemony, czyli podołał nawet lepiej aniżeli Ambipom. Unfezant naprawdę tutaj zaskoczył mnie pozytywnie. <laughs> Sam nawet się nie spodziewałem efektywności tego Pokemona, gdyż to był jego debiut. E, no i tak, e, to tyle jeśli chodzi o tą walkę, ale nie tyle jeśli chodzi o serię walki, gdyż mam teraz przygotowane... No dobra, nie będę już tutaj wyprzedzał, że mam dla was nie wiadomo ile meczy, ale na pewno jakieś jeszcze w niedługiej przyszłości się będą pojawiały. Myślę, że powinienem troszeczkę bardziej się skupić na tych walkach, gdyż walki są czymś, czymś wyjątkowym, czymś niepowtarzalnym, czymś... Kurczę, serię z jakiejś gry Pokémon możecie obejrzeć u jednego youtubera, u drugiego, a jednak walka, walka to jest walka, walka dzieje się raz, walkę e, możecie zobaczyć tylko raz, ona się nie odtworzy, w sensie jeżeli nie jest nagrana. <laughs> E, no, także wiecie, e, walki są naprawdę w porządku e, i bynajmniej nie mam zamiaru się z nich wycofywać. Oj nie, ciągle przygotowuję nowe Pokémony, ciągle tutaj e, planuję kolejne. E, myślę, że niedługo wyjdzie kolejna generacja gier na Nintendo Switcha i również tam e, będę próbował, będę starał się e, jakoś wypadać w tych walkach, mieć dobre Pokemony i ciekawe pomysły. No ale cóż, myślę, że na dzisiejszy film to wszystko. Zachęcam was do obejrzenia e, pozostałych filmów, może <laughs> jeśli mówię wszystkich, ale e, ogólnie do zapoznania się z serią walki, jeśli, jeśli jeszcze nie mieliście ku temu okazji. E, Również przypomnę też, że na playliście archiwum znajdziecie też e, właśnie walki stare. E, linku poszukajcie na kanale, natomiast do playlisty z walkami, jak i również do pozostałych mojej strony na disk- serwera na Discordzie, strony na Facebooku, jak i również do kanału Patronite e, znajdziecie w opisie. No cóż, ja dziękuję mojemu przeciwnikowi za walkę, dziękuję wam za uwagę i zapraszam was na kolejne filmy. Tak więc do usłyszonka, cześć!